Siemanko, wracam po ponad roku, żeby pokazać wam bardzo ważną tutaj sprawę, z którą pewnie wiele osób sobie nie daje rady, ale tutaj bez zbędnego gadania. Y, Za część techniczną, czyli to, za co wam zaraz pokażę, odpowiada mm, Rafał, y, zwany też Shetanim, i chciałbym mu za bardzo już tutaj podziękować z góry za ten pomysł. I oczywiście link do jego kanału umieszczę w opisie. No też chciałbym wam pokazać, jak zmienić rozdzielczość y, właśnie tutaj ekranu. No to przejdźmy od razu do rzeczy. Klikamy prawym przyciskiem myszy, przechodzimy na rozdzielczość ekranu, y, wchodzimy w środkowe pole i tutaj możemy tym suwakiem operować. Wybraliśmy jakąś inną niż miałem. Klikam OK. I teraz uwaga, tak można albo przywrócić, albo zachować zmiany. Ja przywrócę, ponieważ tamta rozdzielczość bardziej mi pasuje. No dobra, no to to będzie na tyle. Wielkie dzięki za, za uwagę. Lajkujcie, subskrybujcie i do zobaczenia. Cześć.